Cześć, siemano, dzisiaj chciałem Wam pokazać mój nowy smartfon. Jeszcze niedawno mówiłem, że przesiadam się na OnePlusa trzynaście, nawet kupiłem sobie case, kupiłem sobie folię, tylko tutaj tak od razu Wam też przy okazji pokażę, bo z OnePlusem jest ten problem, że mamy tutaj zaokrąglony róg z każdej strony. No i na przykład w przypadku folii ona idealnie nie dochodzi, a przynajmniej w przypadku tej, którą kupiłem ja. Ze szkłami pewnie jest podobnie, no więc z tymi smartfonami, które mają zaoblone boki, jest fajnie, że one fajnie leżą w dłoni, są no, wygodne, no ale tutaj z zabezpieczeniem dodatkowym jest już trochę problem. No i ten OnePlus na dłuższą metę jednak nie przekonał mnie do siebie ze względu na to, że jest spory. No i tutaj teraz przychodzi nowość. W sumie nie taka nowość, no bo już swoją premierę miał jakiś czas temu, ale udało mi się go wyrwać w moim zdaniem niezłej cenie. No po prostu kupiłem sobie nowego iPhone'a szesnaście Pro, a przynajmniej taki smartfon tutaj powinien się znaleźć. Zobaczmy, kupiłem go w X-komie, wszystko mamy w ten sposób zabezpieczone. Pudełko możemy odłożyć na bok. No i mamy iPhone'a i tutaj ja mam kolor w wersji białej. Otwieramy. To już mamy rozpakowane i naszym oczom ukazuje się iPhone szesnaście Pro. Teraz ściągamy jeszcze folię zabezpieczającą ekran. Tutaj mamy pod spodem kluczyk do tacki SIM oraz jest kabelek U S B C na U S B C. Poza tym w pudełku mamy jeszcze instrukcję obsługi. Nie ma tutaj teraz niestety tych naklejek, które zawsze były symbolem iPhone'a. No i dobra, przejdźmy do samego urządzenia. Pokażę Wam jeszcze na szybko, jak wygląda tutaj konfiguracja. Tak się składa, że mam szesnastkę na testach i właśnie ta szesnastka przekonała mnie do siebie, żebym sprawdził teraz szesnaście Pro. Zobaczymy. Uruchamiamy smartfon i czy od razu nam tutaj się pokaże informacja, że można przenieść dane. No bo właśnie tutaj też wybór iPhone'a był też spowodowany tym, że na co dzień używam MacBooka i no kooperacja iPhone'ów a MacBooków wypada świetnie i no na razie daję próbę, daję czas, żeby sprawdzić, jak na dłuższą metę będzie z iPhone'em. Nie mówię, że to będzie na stałe, tak, bo może coś mi się jednak tutaj nie spodoba, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Konfiguracja jest prosta, wybieramy tutaj język polski, region polski, więc jeżeli chodzi tak jakby o na razie ten wstęp, to tak samo wygląda to na Androidzie oraz na iPhone'ie.
No tutaj tych regionów jest sporo. Dobra, mamy język polski. Dalej ustawiamy wygląd. Możemy sobie tutaj zmienić, czy chcemy mieć większe, czy mniejsze ikony. Ja zawsze wybieram te najmniejsze. No i tutaj mamy teraz szybki start. I powinien nam się znaleźć dostępny iPhone lub MacBook w okolicy i wtedy łatwo, szybko możemy od razu się na tym urządzeniu zalogować. No i pod względem właśnie tej pierwszej konfiguracji, przełączania się pomiędzy starym a nowym urządzeniem, jak już jesteśmy w ekosystemie Apple'a, moim zdaniem to wypada świetnie. Na Androidzie da się skopiować z jednego urządzenia na drugie, jak podłączymy je kablem, więc też nieźle, ale tutaj, czy na przykład jak uruchomiłem Apple Watcha, to od razu dostaję powiadomienie na MacBooku i na telefonie, czy chciałbym połączyć ten zegarek właśnie z telefonem. Działa to genialnie. Dobra, tu chwilę te myślenie trwa, zaraz zobaczymy się dalej. No i na szesnastce mam już tu informację skonfiguruj nowego iPhone'a. Wystarczy, że potwierdzam, Face I D mnie wykrywa. Tutaj muszę teraz sczytać ten kod i następuje parowanie. Nic tutaj nie trzeba robić, nic nie trzeba łączyć kablami, wystarczy kliknąć na jednym i na drugim, aby przesłać nasze konta i następuje parowanie. No to jest super. Dalej mamy tylko do potwierdzenia tutaj dane i prywatność. No to musimy się po kolei przeklikać. Face I D od razu możemy też skonfigurować. Dalej potwierdzamy przeniesienie danych z tamtego iPhone'a na tego nowego. Akceptujemy warunki. I na start mamy jeszcze konfigurację przycisku czynności, czyli tego nowego przycisku, który mamy na boku, który zastępuje nam ten fizyczny przycisk. Tutaj możemy sobie go od razu dostosować. Ja raczej nie jestem fanem, żeby tutaj on włączał nam tryb cichy, tylko ja sobie ustawiam, żeby tutaj była latarka, bo zawsze awaryjnie, a jak dzisiaj potrzebuję, przytrzymuję i wtedy ona będzie działać. Dalej mam informację o tym sterowaniu aparatem, czyli tutaj o nowym przycisku Camera Button. Też jest zakładka, no ten Camera Button przynajmniej przy iPhone'ie szesnaście nie do końca mnie do siebie przekonał, ale zobaczymy, jak to będzie po dłuższym czasie. Na start mam informację, że jest już aktualizacja do iOS osiemnaście trzy, więc to też od razu pobieramy. Na razie jeszcze instaluje się uaktualnienie, ale my w tym czasie możemy sobie porównać tutaj te dwa urządzenia obok siebie, czyli iPhone'a szesnaście oraz szesnaście Pro. No i widzimy, tutaj mamy inny układ aparatów. Jeżeli chodzi o wymiary, są one bardzo do siebie zbliżone, ale szesnaście Pro jest delikatnie większy. On też jest większy od piętnaście Pro, więc etui nie pasują tutaj naprzemiennie. Jeżeli chodzi o układ, no to szesnaście, szesnaście Pro mają już te nowe przyciski Camera Button. Z dołu U S B C, jeden i drugi, tylko w szesnaście Pro U S B C jest w tym standardzie, jeżeli się nie mylę, trzy albo trzy dwa, na pewno nowszym.
i szybszy. Tutaj jest sztucznie to ograniczone. Z góry jest pusto i strona lewa to tutaj mamy przycisk ten dodatkowy, tu mamy przyciski głośności oraz slot na kartę SIM. Tutaj mamy wykonanie z metalu, tutaj mamy niby tą ramkę tytanową, ale w sumie powiem Wam, że w szesnastce ta matowa ramka jest bardziej matowa niż w szesnaście Pro, więc tutaj w sumie ten mi się z wyglądu bardziej podoba, bo ten ma też fajne kolorki. Tutaj mam taki, nie wiem, niebiesko-zielony, właśnie to jest coś takiego. Są na przykład te różowe, no one wyglądają moim zdaniem lepiej niż te standardowe. Ja sobie tutaj wybrałem biały, nie jest on w sumie zły. Więc z takich różnic, jeżeli chodzi o wygląd, to by było tyle. Po aktualizacji trwa teraz jeszcze chwilę przenoszenie danych z jednego iPhone'a na drugi, a ja w międzyczasie jeszcze tutaj wziąłem czternaście Pro, bo w sumie mam go w wersji białej, więc możemy porównać jeden do jednego, jak tutaj wygląda szesnaście Pro kontra czternaście Pro. I tak, jeżeli chodzi o aparaty, tutaj się praktycznie nic nie zmieniło. Plecki w szesnaście Pro i boki są bardziej zaoblone. Tutaj mamy ostrzejsze krawędzie w czternaście Pro i czternastka miała te krawędzie śliskie. Tutaj mamy teraz matowe. Jeśli chodzi o układ klawiszy, no to przycisk blokady jest tak samo, ale tu mamy ten dodatkowy przycisk camera button. Góra jest tak samo, strona lewa. Teraz tutaj mamy czternaście Pro, tu mamy ten suwak klasyczny, tutaj mamy już dotykowy. No i największa różnica, czyli w czternaście Pro jeszcze mieliśmy złącze Lightning, tutaj już mamy teraz U S B C. Jeżeli chodzi o budowę, o rozmiary, no to szesnaście Pro jest delikatnie większy i też ma mniejsze ramki. Jeżeli chodzi o wyświetlacze, to mamy sześć i jeden cala, tu sześć i trzy, więc mimo tego, że rozmiary są prawie takie same, szesnaście Pro jest delikatnie szerszy i wyższy, ale ma za to mniejsze ramki. No jeżeli chodzi o takie najważniejsze różnice z budowy, to by było tyle. W sumie z daleka ciężko powiedzieć, który to który, ale po przybliżeniu już tutaj widzimy różnicę właśnie. Ten jest bardziej kanciasty, ten ma więcej zaobleń, tutaj mamy tytanową ramkę, tutaj mamy śliską. No i to by było z różnic tyle, a ja tutaj mam teraz czas przenoszenia dwie godziny. No i jestem już po konfiguracji, w sumie nie takiej szybkiej, bo całe zrzucanie, przerzucanie pomiędzy jednym a drugim smartfonem trwało gdzieś około godziny. No bo no ustawiłem, żeby się tutaj zgrało wszystko, więc zdjęcia, jakieś tam programy, wszystko tutaj mi się zrzuciło. No jeszcze trochę będę musiał go sobie pokonfigurować. Jak na razie tak to się prezentuje. Mam tutaj już sobie zmienione ikonki na te ciemne. Z takich pierwszych wrażeń odnośnie Jak wcześniej korzystałem z szesnastki, no to tutaj no, od razu rzuca się w oczy to, że mamy mniejsze ramki. W szesnastce są one większe, w czternaście Pro też yy, tak samo są jeszcze większe. Yy, ogólnie iPhone jak iPhone, tak? Więc yy, czy czternaście Pro, czy piętnaście Pro, czy szesnaście Pro, one są naprawdę bardzo, bardzo do siebie podobne. Yy, Tutaj więcej coś o nim, jakie są różnice, no to będę mógł powiedzieć za jakiś czas. Na razie zabieram się za testowanie, konfigurowanie. Jeżeli są jakieś pytania, no to śmiało pytajcie, zadawajcie, postaram się na wszystko odpowiedzieć. No i też myślę, że zrobię jakiś materiał odnośnie porównania iOS-a kontra Android. Ja wcześniej byłem cały czas Team Android, no a teraz z, te, z racji MacBooka, no i z tego, że mój dwanaście X, Xiaomi dwanaście X już nie domaga, no to szukam czegoś nowego. Na próbę teraz biorę tego iPhone'a, zobaczymy, czy się z nim zaprzyjaźnię, jak to będzie działało, więc myślę, że do następnego. Cześć!